Witam, witam, z tej strony Martarnow. Dzisiaj jest jakby drugi odcinek Szkoły Żeglarstwa. Tak jak mówiłem, miałem przerwę. Musiałem sobie troszeczkę poodświeżać, jak to się pozmieniało, bo tych zmian troszeczkę było w ostatnich latach. Kiedyś mieliśmy stopnie żeglarz jachtowy, sternik jachtowy, jachtowy sternik morski oraz kapitan jachtowy. A jak to wygląda obecnie? W tej chwili mamy stopień żeglarza jachtowego, kolejnym stopniem jest już jachtowy sternik morski. Sternik jachtowy jako taki zniknął. Jeżeli ktoś posiada taki patent sternika jachtowego wydany przed rokiem 2006, to po prostu go może sobie wymienić, korzystając ze strony pya.org.pl. Być może za chwilę tam pokażę, w którym miejscu po prostu wypełnia się wniosek, ponosi się opłatę, tam chyba 50 zł i można sobie wymienić na jachtowego sternika morskiego. Tutaj jeszcze raz przypominam, w tej chwili jakby nie ma obowiązku robienia kursów. Kursy teraz są tylko na młodszego instruktora i no w ogóle w linii instruktorów, tak? To są wymagane jakieś tam kursy. A tutaj wystarczy po prostu zdawać egzaminy. No i egzaminy są właściwie na dwóch stopniach. Na żeglarzu jachtowym i później na jachtowym sterniku morskim. Kapitana dostajemy już po odbyciu stażu. Trzeba odbyć co najmniej 6 rejsów po wodach morskich, w łącznym czasie co najmniej 1200 godzin żeglugi, w tym 400 godzin samodzielnego prowadzenia jachtu o długości kadłuba powyżej 7,5 metra. I trzeba odbyć co najmniej jeden rejs 100 godzin żeglugi na jachcie o długości kadłuba powyżej 20 metrów. No to jest ta część, co mi właśnie brakuje, tych 100 godzin na takim jachcie i 100 godzin na pływach z zawinięciem do co najmniej dwóch portów pływowych, czyli jakiś tam rejsik na północnym, tygodniowy w sumie. Sternik jachtowy morski może prowadzić jachty do 18 metrów po wodach morskich, długości kadłuba. Kapitan jachtowy no, bez ograniczeń w zakresie jachtów sportowych, a te się kończą na 24 metrach. No i dobrze, co się pozmieniało w systemie szkolenia Polskiego Związku Żeglarskiego na patenty żeglarskie? Krótko o szkoleniu na patent żeglarza jachtowego. Generalnie z wiedzy teoretycznej są to przepisy, tak jak widać tam, no takie podstawy, ogólne przepisy bezpieczeństwa, wypadki, awarie, tego typu tam rzeczy. Bo żeglarz jachtowy generalnie na śródlądziu jest jakby kapitanem. To jest taki o właśnie śródlądowy kapitan, tam może wziąć praktycznie wszystko. I takie podstawowa wiedza o przepisach na wodach morskich, etykiety jachtowej, takie tam rzeczy. Wiadomości, jeżeli chodzi o śródlądowe jachty żeglowe, no to są takie naprawdę podstawowe, bez wchodzenia w jakieś tam szczegóły. Teoria żeglowania to są No takie no podstawy, no to w zasadzie nie ma żadnych cudów. Zasady manewrowania, z locji parę informacji. Jeżeli chodzi o locję, to na pewno ją troszeczkę rozbudujemy, bo nie będę do tego podchodził dwa razy, więc ja tylko będę w swoich tam powiedzmy materiałach zaznaczał, że to jest dotąd jest na żeglarza, a to już jest takie tam rozwinięcie na przykład na JSM-a. No jakieś tam podstawy, meteo, ratownictwo to, jeżeli chodzi o dział ratownictwo, to tutaj radzę dobrze znać, bo to jest taki konik, zawsze tutaj z ratownictwo dość mocno jest sprawdzane. Meteorologia mniej, to są takie podstawy, że skąd odczytać prognozę, jak planować rejs, takie tam rzeczy dość banalne. No i umiejętności praktyczne, tak jak widać, nie będę ich tu wymieniał. Ale proszę bardzo, są już też właśnie, tego nie było kiedyś, czyli instalacje paliwowe, wodne, elektryczne, gazowe, no to weszło, a kiedyś tego nie było w tym zakresie powiedzmy żeglarza jachtowego. No i manewrówka, jakieś tam prace bosmańskie na silniku, pod żaglami i tak dalej. No i później mamy już szkolenie na patent jachtowego sternika morskiego. No i tutaj to jest już troszeczkę więcej. I tego się nie da szybko i krótko zrobić. To będzie jednak troszeczkę trzeba poświęcić czasu na to, ale no postaram się jakieś tam przygotować materiały, żeby to było powiedzmy w miarę strawne i nie nużące. No właśnie, ale chociaż są wybrane flagi MKS, bo cały system to też trochę trzeba czasu poświęcić, żeby to zapamiętać wszystko. MKS to jest międzynarodowy kod sygnałowy. Skrót od tego. GSM, tutaj na pewno jest też MDSS. Jest czy nie ma? Powinien być. Jest, GMDSS, czyli to jest umiejętność nawiązywania łączności za pomocą radiotelefonu. Tu nie ma nic na przykład o EPIRB i tak dalej. Ja to cały ten system chciałbym omówić, jak to działa, co to są transportery radarowe i takie tam rzeczy. Tu mam przed sobą jeszcze takie wytyczne dla egzaminatorów. No, jak organizować prawidłowo egzamin na żeglarza jachtowego i tak dalej. I co tutaj się pozmieniało? Słuchajcie, w tej chwili to jest tak, że wrzuca się wniosek elektronicznie, tam PZŻ generuje ze swojej bazy jakieś tam pytania, które się po prostu drukuje i potem powiela, żeby dać to no, zdającym, tak? Czyli raczej jest to forma pisemna, tak, jeżeli chodzi o teorię, no a jeżeli chodzi o praktykę, no to też są tutaj pewne wytyczne, w jakich warunkach się mogą odbywać. Kogoś to będzie interesowało, to sobie może wejść na szkolenie pya.org.pl i tam są dokumenty dla egzaminatora, także można sobie tam to odczytać. Dla zainteresowanych. Więc... Aha, tutaj co warto by było pokazać, wam pokażę zaraz takie przykładowe, gdzie można znaleźć takie przykładowe testy. One są bardzo zbliżone do tego, co ma PZŻ. Można się sprawdzić siebie na przykład po zakończonym tam cyklu już jakichś tam szkoleń, nie wiem, własnych, no i teraz po prostu zobaczyć, jak to wychodzi.
Tutaj jeszcze króciutko, też na stronie pya.org.pl patenty i tutaj są właśnie sprawy, jak uzyskać określony patent. I tutaj mamy na przykład patent kapitana i mamy zarówno, jeżeli chodzi o wymagania stażowe, informacje, jak i co należy wykonać. 50 zł, jak ktoś jest tam jeszcze studentem, to czyli dla studentów w wieku do 26 lat jest to 25 zł, ale to już sobie tam, myślę, osoba znajdzie, która będzie chciała. No i tutaj macie na przykład uprawnienia jachtowego sternika morskiego. No wiadomo, na śródlądzie wszystko i tutaj do 18 metrów kadłuba po wodach morskich. I tu jest jeszcze właśnie informacja, o której mówiłem wcześniej, czyli wymiana patentu starego sternika jachtowego sprzed roku 2006. I tutaj można wygenerować wniosek i tak dalej. Jeżeli ktoś jeszcze nie wymienił, to śmiało może, bo zdanie już egzaminów na JSM-a obecnych to nie jest takie wcale proste. No i tutaj chciałem pokazać, jest taka stronka żeglarstwo.waw.pl. I tutaj są właśnie na przykład testy przygotowane akurat na żeglarza jachtowego. Jest tu ilość pytań, można sobie odpalić test. Jest tutaj tryb nauki i można sobie zrobić w trybie nauki, a można też zrobić jakąś symulację testu i rozpocząć testu i zobaczyć, jak to wygląda. Forpik. No i tutaj akurat widzimy takie dosyć pytania. Niektóre są proste, ale powiem szczerze, tutaj patrzyłem, że trzeba się czasami dwa razy zastanowić, zanim się coś kliknie, bo są skonstruowane wrednie. I tak samo jest z pytaniami no, z PZŻ-u. One są podobnie jak na prawo jazdy, czyli jak dobrze nie przeczytamy, no to jest kicha. Także można się pobawić. Tutaj jest zespół autorów, autorzy pytań. Ja mam jeszcze jakieś takie testy własne, jeszcze konstruowane przez Mariusza Zawiszewskiego, który tam też mocno działa w komisji szkolenia PZŻ-u, także czy jedne, czy drugie to naprawdę są no, przydatne, żeby się na przykład sprawdzić, nie? I w miarę wtedy na spokojnie podchodzić do egzaminu. Ale tu Wam jeszcze pokażę z kolei, bo sobie stopień żeglarza to nie ma się tak co stresować. Tutaj bardzo fajnie na róża.pl w jakimś blogu napisał, kto napisał? Nie wiem, kto napisał, w każdym razie jest tu parę takich fajnych porad, zarówno z kwestii formalnych, jak i no, informacji o tym, że są część praktyczna i teoretyczna. Zawsze prawo drogi, uprawnienia żeglarza jachtowego, z meteo to jest zjawiska zwiastujące załamanie pogody, jak można ją uzyskać, dokładnie, o co chodzi z czerwonym czy żółtym kolorem zachodzącego słońca i co takie najważniejsze rzeczy, tak jak tu piszę, tak samo co to jest bryza dzienna nocna, no to pytają też i faktycznie tak jak tu piszę, że można wymagać, ja na przykład <laughs> bardzo często o to pytam, bo to się przydaje w żeglowaniu, w planowaniu, czy bliżej brzegu, czy dalej i można zrobić. Ratownictwo dokładnie, w całości, tutaj nie ma zmiłuj się, a jeżeli chodzi o teorię żeglowania, to rzeczywiście wiatry pozorne, rzeczywiste i tak dalej, trzeba znać siły działające na ster, kurs względem wiatru. Ja jeszcze tutaj często gęsto o Różnice, znaczy jak zachowuje się jacht mieczowy, a jacht balastowy, to również lubię pytać. No locja, no to trzeba znać po prostu wszystkie znaki kardynalne, no mniej te oznaczenia może takie, które są na tablicach, no ale zawsze zwracam uwagę te, które są ważne, jeżeli chodzi o bezpieczeństwo, takie jak to, że idzie linia wysokiego napięcia i tego typu rzeczy. Teoria manewrowania. Jeżeli umiecie faktycznie manewrować, się nauczycie, to już będziecie wszystko wiedzieli, bo to są te rzeczy właśnie, co zrobiłem w pierwszym odcinku, czyli lewy tam fokaż wybiera i tak dalej, co w którym momencie. Wiadomości o jachtach żaglowych, no linki na jachcie, olinowanie stałe, ruchome, jakieś podstawowe rzeczy, gdzie jest dziób, gdzie jest rufa, jakieś takie drobiazgi, tam jak ktoś nie będzie znał tam pozycji, nie wiem, szkętli, gdzie, co to jest szkętla i gdzie ona jest, to poważnie można pływać nie wiedząc tego. To jest zresztą blog jakby Bartka, pana Bartka Milewskiego. Tutaj jeszcze na koniec chciałem zrobić taką wstawkę, żebyście zobaczyli. To jest jacht SY Mestwin, który zresztą z Górka Zachodniej zwykle stoi. Jak wygląda rozdzielnica elektryczna? No, wczesne rokokoko. Zaraz się przewinę trochę dalej, gdzie w tym rejsie zresztą mieliśmy okazję spotkać jachcik Nasza Chata, który był właśnie zaczynał rejs dookoła świata. O, dokładnie, to jest w porcie Nexo, to jest w Danii na wyspie Bornholm i to jest Nasza Chata. I tam wam pokażę, jak wygląda elektrykę, gdzie no, miałem swój udział w tym, że ona wygląda tak, jak wygląda, jeżeli chodzi tam o instalację elektryczną. No, parę rzeczy jest. Co prawda tutaj jest, rozdzielnica jest akurat nieco inna, natomiast same rozwiązania, no to brałem udział tutaj w konsultacjach, jak to wszystko ma wyglądać. No i to było naprawdę fajnie zrobione. On jeszcze wtedy był nawet niewykończony do końca. No i dobra, właściwie to takim akcentem chciałem zakończyć. To będzie, jak dojdziemy do instalacji elektrycznych, to właśnie na tych slajdach takie rzeczy pokażę. Pozdrawiam, na razie.